Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was bardzo gorąco w nowym vlogu. Dawno mnie nie było, więc zrobimy tak. Mam materiał z całego grudnia w sumie, <laughs> więc jeśli się nie obrazicie, to wrzucę go tutaj przed ty, po tym klipie i potem wrócimy sobie do regularnego, normalnego, codziennego nagrywania. Także y, zapraszam was na materiał, który mam. Dzień dobry, Kowe, witamy was bardzo gorąco w vlogu. Dzisiaj jesteśmy u mojego szwagra Andrzeja na szulkach. Będziemy robić szulki w tej oto maszynie, także zobaczymy, jak to dopadnie.
Będziemy szulać dzisiaj.
Szulać Adam będzie dzisiaj.
Oh, really complicated.
Teosiu, może nie tak.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you
Tak się robią szulki.
Tak się robią szulki. Zobaczymy, co się zrobi. Wymagają dużo cierpliwości.
Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love. That's the only thing on my wish list. That's someone special to kiss.
Dzień dobry kochani, witamy was bardzo gorąco. My dzisiaj jesteśmy w jednym z naszych oddziałów w mojej pracy, ponieważ Adam miał uderzenie do żeber ponad tydzień temu i cały czas go boli i to coraz bardziej, więc przyszliśmy go sprawdzić, tym bardziej, że w przyszłym tygodniu jedziemy na wakacje. Wyszliśmy na chwilkę na pole, powiem wam, bo jest to dosyć czasochłonny proces. Zapisanie się, kilka osób było przed nami i potem Adama wzięli do środka, zanim lekarz go zobaczył, zanim zdecydowali, że zrobią zdjęcia. To chwilę to trwało, więc wzięłam dzieci na początek na taki przedsionek, a teraz mówię, okej, trzeba ich wziąć na podwórko. Nie jest aż tak zimno, więc pochodzimy trochę, zażyjemy świeżego powietrza i miejmy nadzieję, że Adam już niedługo wyjdzie. Z tego co wiem, to teraz biorą jakieś prześwietlenia, żeby zobaczyć. W sumie super, bo a, przynajmniej będzie wiedział, co się tam dzieje, a nie takie zgadywanki.
We made it.
No nie, musimy iść again.
No.
Musimy wrócić, tu nie ma drogi, to są, to są inne drzwi.
We go there.
Dzień dobry, słuchajcie, jest sobota, szesnastego grudnia, jest bardzo deszczowo, co wcale mnie ostatnio nie dziwi, bo ostatnie kilka lat to powiem wam, że śnieg dopiero gdzieś w styczniu tak na poważnie wskakuje. Ale przyjechałam, dzieci poszły na drzemkę, mamy jechać do Costco, zrobić zakupy takie na kilka tygodni, zawsze tam kupuję mięso i takie większe, e, większe zakupy, więc korzystając z okazji, że dzieci śpią, Adam właśnie przyszedł z pracy do domu, przyjechałam sobie na brwi, bo tak dawno już nie byłam na brwiach i zaczęłam kombinować sama, e, robić sobie brwi sama i jest masakra, więc mam nadzieję, że jakoś ta brew mi się podoba, ta jest straszna, mam nadzieję, że jakoś je wyszczuplą i doprowadzą do mniej więcej podobnego kształtu. Na pewno nie będą podobne, bo ta jest zawsze bardzo wysoka, a ta leży, no ale jest jak jest, na pewno będzie lepiej, więc wskakuję szybko, wracam do domu. Jeszcze muszę podebrać, e, podebrać pick-up w Targecie, bo Johna ma urodziny w poniedziałek i, i zawsze jak u niego w klasie jakieś dzieci mają urodziny, to przynosi taką torebeczkę z goodies, różnego rodzaju tam małe zabawki, jakieś cukierki i tego typu rzeczy, więc on też chciał zanieść dla swoich kolegów i koleżanek, więc będę robić, zamówiłam na Amazonie jakieś tam zabawki różnego rodzaju, które wrzucimy do tych pudełeczek, jakieś chipsy, jakieś... O, zapomniałam, czy zamówiłam słodkości, czy nie. Wydaje mi się, że żelki, czy coś w tym stylu zamówiłam, więc każdemu po paczce chipsów i po żelkach i jeszcze jakieś tam dinozaury Johna chciał. Myślę, że będzie ok. Kupiłam trzysta różnych małych części <laughs> różnych zabawek, więc damy radę. <laughs> Pani mnie tak wymordowała, wyglądam strasznie. Patrzcie na te drzwi. Ale to nic, nie przejmuję się, bo wiem, że jak sobie pomaluję, to będzie ok. Ale czuję się po prostu, jakbym była łysa. Wracam, muszę jeszcze jechać szybko do Targetu po te um, paczki na, na te prezenty dla Johna. I jadę do domu. Zimno. Co robicie, Johna?
Oh, making a gingerbread house. It's open.
Patrz. Damy takie coś.
So just in case it breaks.
No i teraz co?
No.
Dobra, poczekaj, John już to, to trzeba ładnie otworzyć.
No. No. This is really thin.
Otworzymy. That's okay, to będzie hold it. Yeah.
So when someone touches it, it goes like flying.
Ale zejdź ze stołu.
Please make it go closer.
Oh boy.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Właśnie idę do sklepu. Mamy dzisiaj małą e, jakby imprezę z okazji urodzin Johna, które są jutro i muszę dokupić kilka rzeczy. Wczoraj byliśmy w Costco, dokupili, kupiliśmy większość rzeczy, które powinniśmy mieć, ale jeszcze brakuje mi kilku. Um, nie wiem, dlaczego tutaj jest otwarte. Tam coś pisze, nie chciało mi się uderzyć w drzwi. Dzień dobry, słuchajcie, tak prezentuje się nasz e, przedpokój. <laughs> Masakra. Ten napis Happy Birthday jest z drugiej strony, ponieważ tam siedzieliśmy z wszystkimi. Mam dużo sprzątania, dużo ogarnienia, ale jeszcze zostawiliśmy to na dzisiaj, żeby um, jak Jonah przyjdzie, to żeby jeszcze miał, w końcu dzisiaj są jego urodziny. Mam, popatrzcie, pokażę wam, bo zawsze ukrywam takie y, dżemy, ale mamy tak pudła, buty, um, na stole są rzeczy, choinka się nie świeci, okno zamknięte, nie lubię jak jest zamknięte, koce się walają. Um, do kuchni w ogóle was nie będę brać, bo masakra, także y, trzeba sprzątać. Kochani, nie jest dobrze, ale jest lepiej. Y, to jest wszystko, co zdążyłam zrobić w przerwie na lunch. Mam jeszcze... Um, o, zmywarka się wyłączyła. Zmywarka ma mi... Okej. Okay. Robię sobie kanapkę i będę już pewnie jadła przy komputerze. Mam jeszcze masę rzeczy tutaj do posprzątania. A tam są jakieś czekoladki. W ogóle muszę sobie swoje jakby te pantries po, y, przeglądać, zrobić miejsce, bo mi się już nic naprawdę nie mieści. Ale myślę, że y, jak Jonah wróci ze szkoły, to jakoś to ogarnę. Zmywarka za trzy godziny by miała być, więc będzie, będzie lepiej. A na Wigilię w tym roku, słuchajcie, byli goście specjalni. Przyjechała siostra Adama, którą miałam okazję pierwszy raz w życiu poznać na żywo. Poznałyśmy się na FaceTime'ie, ale nigdy nie udało nam się spędzić razem czasu, także była to wyjątkowa Wigilia. Była też mama, której tutaj chyba nie ujęłam, ponieważ mama była gosposią i przygotowywała Wigilię, podawała rzeczy. Ogólnie tradycja y, wymaga, że nikt nie staje od stołu, a <laughs> więc mama biegała. I tutaj oczywiście dzieci ulubiona część, czyli prezenty.
Dzień dobry kochani, witam was bardzo gorąco. Myślę, że to będzie kontynuacja vloga, który mamy. Ale mamy dzisiaj nowy rok, jedziemy za chwilę do mojego szwagra i chciałam tylko wam powiedzieć wszystkiego najlepszego.
Jakie kurde gorąco, zimno jak cholera.
Jakie gorąco, nowy rok! No, mniejsza z tym. <laughs> Chciałam wam powiedzieć wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla was owocny, dla nas też i zobaczymy się, już widzimy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I tutaj już impreza sylwestrowa, noworoczna u mojego szwagra. To było jakby pożegnanie jego starego domu. Mieliśmy D J-a znów, D J po prostu wymiatał. Każdy zrobił jakieś przekąski, żeby było łatwiej i sprawniej.
Yeah.
Patrz i ucz się. Patrz na babcię. Patrz na babcię. Raz.
Dwa, trzy.
Widziałeś?
Oh yeah.
Ojej.
난 담배재를 또 태워도 내 생각 안 나 너의 모습이 또 하나 더. Take it slow baby, go with your own rhythm, yeah. I don't want you to just rush in, no no no. 생각 그만하자는 생각도 돼서 I just want you to know when it's time to say yes. You don't need to tell me when to go. It's your